W Szkole Jogi O M odbędzie się coroczne spotkanie z Bhakti Jogą upamiętniające postać Henryka Kucnera, Harikarana Prabhu w siódmą rocznicę jego odejścia. Co roku spotkanie gromadzi rzesze ludzi i daje niepowtarzalną okazję do poznania wartości, którymi kierował się w swoim życiu Henryk Kucner. Mieszkańcy naszego regionu pamiętają go przede wszystkim jako osobę o wielkim sercu, która przez wiele lat na leszczyńskich ulicach rozdawała darmowe wegetariańskie posiłki dla najbardziej potrzebujących. W trakcie spotkania będzie można spotkać się z ponadczasową nauką, kulturą i religią starożytnych Indii. Jak co roku zaprezentowana będzie krótka prelekcja na temat wiedzy wedyjskiej połączona z dyskusją. Nie zabraknie również muzyki indyjskiej i tradycyjnie poczęstunku wegetariańskiego według przepisów Harikarana Prabhu. Spotkanie odbędzie się w Szkole Jogi O M w Lesznie, ulica Zwycięstwa jeden, osiemnastego lipca o godzinie siedemnastej.
Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari.